Kochani, czy pamiętacie ten zapach? Ten jeden, jedyny, niepowtarzalny zapach, który unosił się na klatce schodowej, gdy wracaliście ze szkoły? Nie był to zapach drogich perfum ani egzotycznych przypraw. To był zapach świeżo upieczonego chleba. W czasach mojej młodości chleb to była świętość. Gdy kromka upadła na ziemię, podnosiło się ją, całowało z szacunkiem i przepraszało. Chleb był symbolem życia, symbolem przetrwania. A dzisiaj? Co my dzisiaj jemy? W sklepach mamy setki kolorowych bochenków, ale powiedzcie mi szczerze, czy któryś z nich ma duszę? Są nadmuchane powietrzem, puste w środku i już po jednym dniu smakują jak papier albo guma. Dlatego dzisiaj zabieram was w podróż do przeszłości. Chcę wam pokazać, jak upiec prawdziwy, domowy chleb na zakwasie. Taki, który leczy brzuchy zamiast je nadymać. Taki, który stoi tydzień w chlebaku i wciąż jest wilgotny i miękki. Nie bójcie się, to prostsze, niż myślicie. Nie potrzebujecie drogich maszyn. Wystarczą wasze dwie ręce. A na koniec, jako nagrodę za cierpliwość, zdradzę wam przepis na coś, co do tego chleba pasuje najlepiej. Zrobimy złocisty smalczyk z jabłuszkiem i cebulką. Dokładnie taki, jaki robiło się w PRL-u, gdy w lodówce wiało pustką, a trzeba było nakarmić rodzinę czymś pysznym. Wiele z was pisze do mnie wiadomości. Babciu Krysiu, ale zakwas to trudne. To trudne jest i mi to na pewno nie wyjdzie. Bzdura, moje drogie. Kompletna bzdura. Przecież nasze babcie nie kończyły uniwersytetów, nie miały internetu, a piekły chleb, który dawał siłę na cały dzień ciężkiej pracy w polu. Zakwas to nic innego jak mąka i woda, które się pokochały. To sama natura zamknięta w słoiku. To dzikie drożdże, które są wszędzie wokół nas. Żeby wyhodować własny zakwas, potrzebujecie tylko dwóch rzeczy: cierpliwości i ciepłego kąta w kuchni bez przeciągów. Cały proces trwa zazwyczaj 5, może 6 dni. Zaczynamy bardzo prosto. Pierwszego dnia bierzemy garść mąki żytniej razowej, to około 100 gramów, i tyle samo letniej, przegotowanej wody. Mieszamy to wszystko w słoiku. I tu uwaga, pierwsza i najważniejsza zasada babci Krysi. Używamy tylko i wyłącznie drewnianej łyżki. Zakwas to żywy organizm. On nie lubi metalu, metal go drażni i może zepsuć smak. Drewno jest ciepłe, naturalne. Odstawiamy słoik, przykrywamy go gazą lub ściereczką, żeby mógł oddychać i czekamy 24 godziny.
Drugiego dnia zaglądamy do słoika. Może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale nie martwcie się. Dokarmiamy go znowu. Dodajemy mąkę, dodajemy wodę i mieszamy. Trzeciego i czwartego dnia zaczyna się magia. Zobaczycie pierwsze bąbelki. Zakwas zacznie rosnąć, a potem lekko opadać. To znak, że dzikie drożdże zaczęły pracować, że jedzą mąkę i produkują gaz, który spulchni nasz chleb. Siódmego dnia, gdy powąchacie słoik, poczujecie ten specyficzny, lekko kwaśny, octowy zapach. To nie jest zapach zepsucia, to zapach sukcesu. Macie własny domowy zakwas. Pamiętajcie, że o ten słoik trzeba dbać jak o domownika. Jeśli trzymacie go w lodówce, to raz w tygodniu trzeba go wyjąć, ogrzać do temperatury pokojowej i dać mu łyżkę mąki i trochę wody. Wtedy on będzie żył latami. Mój zakwas ma już ponad 20 lat i wciąż piecze najlepsze chleby w rodzinie. Gdy zakwas jest już gotowy i aktywny, samo pieczenie to czysta przyjemność i relaks. Pamiętajcie, że każda mąka pije wodę inaczej, a każde ręce wyrabiają ciasto trochę inaczej. Ale nie martwcie się, chleb na zakwasie wybacza drobne błędy. Do pieczenia najlepiej sprawdza się stary, ciężki garnek żeliwny z pokrywką. Jeśli taki macie gdzieś na strychu, jesteście szczęściarzami. Żeliwo trzyma ciepło jak stare kaflowe piece chlebowe. Dzięki temu, że pieczemy pod przykryciem, z ciasta paruje woda, która nawilża skórkę. Potem zdejmujemy pokrywkę i chleb się rumieni. Efekt? Środek jest wilgotny, sprężysty i pełen dziurek, a skórka, oj, skórka jest tak chrupiąca i twarda, że słychać ją w drugim pokoju, gdy się kroi. Nie musicie mieć specjalnych koszyków wiklinowych, choć one nadają ładny wzorek. Wystarczy zwykła miska wyłożona czystą ścierką obsypaną mąką. Chleb nie musi być idealnie równy jak od linijki. On ma być domowy, ma być wasz, ma mieć pęknięcia tam, gdzie sam chce pęknąć. Wyobraźcie sobie teraz ten moment. Wyciągacie gorący bochenek z piekarnika, stukacie w spód, wydaje taki głuchy odgłos jak pukanie do drzwi. To znak, że jest upieczony. Cały dom pachnie bezpieczeństwem, ciepłem i spokojem. Kroicie pierwszą pajdę, para unosi się do góry. To uczucie, którego nie kupicie w żadnym supermarkecie, choćbyście wydali fortunę. Ale wiem, że nie samym chlebem człowiek żyje. Zbliża się wyjątkowy czas w roku. Czas, kiedy zapominamy o dietach, o liczeniu kalorii i po prostu cieszymy się smakiem. Już za niespełna 3 tygodnie mamy tłusty czwartek. I tu mam do Was ważne pytanie. Czy chcecie, żeby w tym roku Wasze pączki były idealne? Moje sekretne przepisy na idealne pączki i wiele innych słodkości znajdziecie w e-booku Słodkości babci Krysi. Tam nie ma zgadywania na oko, tam jest pewność. Link do mojego słodkiego skarbca znajdziecie w opisie pod filmem lub kliknij tutaj pod filmem. Cena promocyjna tylko do 6 lutego. No dobrze, chlebek stygnie na kratce. O słodkościach Wam wspomniałam, ale przecież obiecałam Wam coś jeszcze. Coś wytrawnego, co idealnie pasuje na ten nasz świeży chleb, gdy za oknem mróz. Domowy smalczyk. Do przygotowania prawdziwego babcinego smarowidła potrzebujecie konkretów. Dokładny przepis na chlebek i słoninę znajdziecie w opisie tego filmu. Potrzebujemy 25 dekagramów dobrej, świeżej słoniny. Do tego 5 dekagramów wędzonego, surowego boczku. To on da nam ten wspaniały, dymny posmak. Jedną średnią cebulę to będzie około 8 do 10 dekagramów. I teraz uwaga, jedno jabłko. Tak, jabłko. Ono sprawia, że smalec nie jest taki ciężki i mdły. Na koniec pół łyżeczki majeranku i sól do smaku. Jak to robimy? To jest rytuał. Tu nie ma miejsca na pośpiech. Słoninę musicie przepuścić przez maszynkę na grubych oczkach albo pokroić nożem w bardzo drobną kosteczkę. Wrzucamy ją do garnka i topimy na malutkim ogniu. Niech się wytapia powoli, aż zrobi się szklista. Wtedy dodajemy boczek, też zmielony lub drobno pokrojony. I czekamy. Mieszamy od czasu do czasu drewnianą łyżką. Gdy skwarki zaczną się już ładnie rumienić na złoto i pachnieć wędzonką, dorzucamy pokrojoną w kosteczkę cebulę. Smażymy chwilę, aż cebulka zmięknie. I teraz finał, pod sam koniec, dosłownie na ostatnie 2 minuty smażenia, dodajemy starte na tarce o grubych oczkach jabłko. Ono się nie przypali, ono się tylko rozpłynie i nada tej wyjątkowej słodyczy. Na sam koniec sypiemy sól i dużo majeranku roztartego w dłoniach, żeby puścił aromat. Wyłączamy gaz. Jeszcze jedna rada. Przelewamy gorący smalec do słoika lub kamionki, ale nie zostawiamy go samego. Co jakiś czas, jak będzie stygł, trzeba go zamieszać. Dlaczego? Żeby te pyszne skwarki, cebulka i jabłko nie opadły na dno, tylko żeby były zawieszone w każdym kęsie, od góry do dołu. Gdy smalczyk zastygnie i zrobi się biały jak śnieg, smarujecie nim ten wasz świeży chleb na zakwasie.
Do tego ogórek kiszony ze spiżarni i macie ucztę królewską za grosze. Smacznego, moje kochane. Pamiętajcie o zakwasie, szanujcie chleb i zajrzyjcie do e-booka przed tłustym czwartkiem. Do zobaczenia w kolejnym filmie.